Pisanie dokumentacji jest nieodzownym elementem projektowania każdej infrastruktury sieciowej. Wiem, że <laughs> nie lubimy tego strasznie robić i dla niektórych inżynierów jest to bardziej kara niż frajda, ale niestety musimy stawić temu czoło. W naszych repozytoriach mamy masę dokumentów. Niektóre są małe, ale niektóre mają po kilkaset stron. Tak, po kilkaset. Zresztą sam takie dokumenty piszę. Oczywiście potem nikt nie czyta. I o ile sens pisania takiej naprawdę dobrej dokumentacji, o czym zresztą będę mówił na tym kanale, jest uzasadniony, to w takiej codziennej, bieżącej pracy bardzo często korzystamy tylko z diagramów. Jeżeli mamy jakąś sytuację kryzysową, jest jakaś awaria, to nikt naprawdę nie ma czasu czytać takich obszernych dokumentów. Zdecydowanie łatwiej jest sięgnąć do jednego czy dwóch diagramów. Co więcej, jeżeli robimy jakieś małe projekty, to bardzo często w ogóle nie piszemy dokumentacji, tylko właśnie aktualizujemy te bieżące schematy. Dlaczego tak jest? No, przyczyna jest bardzo prosta. Jeden rysunek to 1000 słów. Problem w tym, że bardzo często takich diagramów w ogóle nie mamy lub są one nieczytelne czy niekompletne. Przyczyn może być wiele. Brak czasu, brak chęci, ale też brak znajomości narzędzi. I temu postanowiłem zaradzić. Tym odcinkiem zaczynamy całą serię poświęconą programowi Visio, jednemu z najlepszych, moim zdaniem, narzędzi do rysowania diagramów sieciowych. Dzisiaj zapoznamy się z interfejsem graficznym. Będzie więc to odcinek poświęcony osobom w zasadzie zaczynającym swoją przygodę z tym programem. Niemniej jednak, jeżeli już miałeś z nim do czynienia, to mimo wszystko zachęcam Cię do obejrzenia. Na pewno znajdziesz tutaj coś ciekawego albo po prostu odświeżysz sobie wiedzę. Żeby już nie przedłużać, ja śmigam do komputera i zaczynamy. No dobrze, jesteśmy już przy komputerze, więc uruchomimy sobie program Visio. Ponieważ jest to produkt firmy Microsoft, to zarówno ekran powitalny, jak i interfejs graficzny, który za chwileczkę zobaczymy, przypominają te, które możemy spotkać w innych aplikacjach, chociażby pakietu Office. Na ekranie powitalnym mamy trzy zakładki: strona główna, nowy oraz otwórz. Na dole mamy opcje, do których będziemy czasami wracali, oraz konto, jeżeli korzystamy z subskrypcji Office 365. Na stronie głównej mamy listę ostatnio otwieranych szablonów oraz listę ostatnio otwieranych dokumentów. Jeżeli na liście tej nie znajduje się dokument, który nas interesuje, to możemy skorzystać z zakładki Otwórz w celu wyszukania go na dysku. Jeżeli chcemy utworzyć nowy dokument, to przechodzimy do zakładki Nowy. Tutaj również mamy listę ostatnio otwieranych szablonów, ale też listę wszystkich dostępnych szablonów.
Lista ta jest dosyć obszerna, ponieważ ja korzystam z Visio Professional. W wersji standard jest ich zdecydowanie mniej. Mamy tu również możliwość utworzenia dokumentu na bazie istniejącego. Jest to nic innego jak skopiowanie aktualnego dokumentu wraz ze wszystkimi ustawieniami i zawartymi w nim diagramami. Jeżeli nie chcemy korzystać z szablonów i chcemy utworzyć całkowicie nowy dokument, to klikamy na pusty rysunek. Jak już wspomniałem, interfejs graficzny wygląda bardzo podobnie do innych aplikacji biurowych. Na samej górze mamy wstążkę podzieloną na zakładki, a każdą zakładkę na grupy narzędzi. Część z nich przypomina te, które możemy spotkać w innych aplikacjach biurowych, takie jak modyfikacja akapitu czy wybór czcionki. Na środku ekranu mamy obszar roboczy. Domyślnie otwierana jest jedna strona, ale możemy ich otworzyć wiele, klikając na plus. Pomiędzy stronami przechodzimy, klikając na danej nazwie na dolnym pasku. Po lewej stronie mamy kolumnę z wzornikami kształtów. Jeżeli otworzymy sobie dany szablon, to wraz z nowym dokumentem otworzony zostanie jeden lub wiele wzorników kształtów zasocjowanych z danym szablonem. Jeżeli tworzymy pusty dokument, to lista ta jest pusta. Kształty możemy sobie otwierać, klikając na więcej kształtów i wybierając te, które nas interesują. Wzorników kształtów możemy mieć otworzonych wiele. Wybierzmy sobie kolejny, na przykład łączniki. Pomiędzy wzornikami przechodzimy, klikając na nagłówku danego zestawu. Na dole strony mamy pasek statusu. Domyślnie jest tam wyświetlana informacja o wybranym języku, jest ikona do obsługi makr oraz numer strony i ich całkowita ilość. Dodatkowo, jeżeli zaznaczymy sobie jakiś wybrany kształt, to wyświetlona tam zostanie częściowa informacja na jego temat, na przykład szerokość czy wysokość. Po prawej stronie w pasku statusu mamy możliwość powiększania i pomniejszania rysunku w sposób dynamiczny lub wybrania konkretnej wartości. Mamy również możliwość wyjustowania rysunku do wielkości strony. Wróćmy teraz do wstążki. Jak w większości programów możemy ją sobie modyfikować. W tym celu wchodzimy w zakładkę Plik i klikamy na opcje, a następnie wybieramy dostosowywanie wstążki. Jest to jedna metoda, ale jest też szybsza. Jeżeli najedziemy myszą na wstążkę i wybierzemy prawy przycisk myszy, to mamy szybko dostępną opcję Dostosuj wstążkę. Jest to też trik do szybkiego przejścia do opcji programu.
Wróćmy do dostosowywania wstążki. Pierwsza rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to zakładka Developer. Jest ona domyślnie wyłączona. Zachęcam do włączenia jej, ponieważ znajdują się tam ciekawe narzędzia, które przydają się w trakcie rysowania diagramu. Ja osobiście rzadko modyfikuję wstążki w programach, natomiast w Visio jest to bardzo przydatne. Wynika to z faktu, że do rysowania diagramów wykorzystujemy bardzo dużą ilość narzędzi znajdujących się na wielu zakładkach. Utwórzmy sobie dla przykładu nową grupę w zakładce Narzędzia główne. W tym celu klikamy Nowa grupa i zmieniamy jej domyślną nazwę. Nazwijmy ją Robocze i wybieramy ikonkę. O tej ikonce za chwileczkę jeszcze powiem. I klikamy OK. Teraz do tej grupy możemy dodawać narzędzia. Zachęcam do wybrania listy Wszystkie polecenia i przejrzenia dostępnych narzędzi. Jest tu kilka ciekawych funkcji, które dostępne są po kliknięciu na wstążce 2 lub 3 razy. W tym miejscu możemy sobie wybrać konkretne narzędzie i mieć do niego szybki dostęp z naszej utworzonej grupy. Wybierzmy sobie dowolne narzędzie. Jak widać, na pasku narzędzia główne nic się nie pojawiło. W tym celu musimy kliknąć OK i widać, że pojawiła się nowa grupa. Grupę tą oczywiście możemy modyfikować lub skasować. Dodajmy sobie do tej grupy kolejne narzędzie i kliknijmy OK. Dodatkowo, jeżeli już sobie dostosujemy tą grupę, czy w ogóle wstążkę, to możemy te ustawienia wyeksportować. Jest to przydatne, jeżeli korzystamy z Visio na wielu komputerach i chcemy, żeby nasz interfejs na wszystkich wyglądał dokładnie tak samo. Tworzenie nowych kart lub nowych grup jest bardzo przydatne, ale czasami mamy potrzebę skorzystania naprawdę z wybranej krótkiej listy narzędzi i chcemy ją mieć szybko dostępną, bez konieczności klikania na zakładkach. W tym celu możemy utworzyć sobie skrót do tego narzędzia w pasku narzędzi Szybki dostęp. Jest to ten pasek po lewej stronie w górnym rogu. Narzędzia możemy dodawać tam w zakładce pasek narzędzi Szybki dostęp, ale jest również szybsza metoda. Jeżeli najedziemy sobie na dowolne narzędzie i wybierzemy prawy przycisk myszy, to mamy tu opcję Dodaj do paska narzędzi Szybki dostęp. I widzimy, że funkcja ta się tutaj pojawiła. Stąd również możemy usunąć te narzędzie. Dodatkowo do tego paska możemy dodawać całe grupy. Jeżeli klikniemy sobie na danej nazwie, na przykład na tej grupie, którą sobie utworzyliśmy i wybierzemy Dodaj do paska, to widzimy, że pojawiła się ta grupa. I tu pojawia się właśnie ta ikona, o której wcześniej wspominałem. Do edycji tego paska możemy również przejść klikając na nim i wybierając Dostosuj pasek narzędzi Szybki dostęp. Skoro jesteśmy już w ustawieniach programu, to na koniec chciałem zwrócić uwagę jeszcze na dwa ustawienia. Pierwsze jest w zakładce Zapisywanie.
Domyślnie funkcja zapisz informację autoodzyskiwania jest wyłączona. Visio, jak każdy inny program, potrafi się powiesić. Jeżeli nie zapisywaliśmy dokumentu ręcznie co jakiś czas, to możemy stracić dużo naszej cennej pracy. Zachęcam do włączenia tej funkcji i ustawienia wykonywania zapisu na przynajmniej 10 minut. Druga opcja znajduje się w zakładce Zaawansowane. Tutaj mamy opcję Maksymalna liczba cofnięć. Domyślnie jest ona ustawiona na 10. Zachęcam do zwiększenia tej wartości przynajmniej do 50. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zostaw łapkę w górę i podziel się opinią w komentarzu. Jeżeli chcesz dostawać informacje o kolejnych odcinkach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia. Na razie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.